Gry, które upadły. Among Us. Jest to gra, o której każdy w roku dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym na pewno słyszał, co pokazuje Google Trends oraz Steam Charts. Sam do tej pory przegrany w tej grze mam ponad sześćdziesiąt godzin. Ale zacznijmy od początku. Ja jestem Fabix, jeżeli tego typu filmy Ci się spodobają, to zostaw suba i lajka. Dzięki! Początkowo gra miała się nazywać Space Mafia, gdyż in-, inspiracją była towarzyska gra Mafia. Rozgrywka przypominała bardzo mocno ową grę, ponieważ jedna grupa osób ma za zadanie zabić innych, a druga ma odkryć, kto kłamie. Po wydaniu gra okazała się być totalną porażką, ale gdy Fall Guys, do którego później wrócimy, stało się nudne, Among Us wreszcie stało się popularne. Wielu streamerów grało w grę, co przyczyniło się do jeszcze większej popularności owej produkcji. Among Us było jedną z popularniejszych, jak nie najpopularniejszych gier w tym okresie. Niestety przez lenistwo twórców i brak aktualizacji era Among Us się skończyła. Ale co teraz z Among Us? Czy gra umarła? Nie. Jak dotąd jest dziewięć tysięcy stałych graczy. Chciałbym jeszcze dodać, że historie gier, które przedstawię w tym odcinku, są skrócone. Jeśli chcielibyście pełny długi film z jednej gry, która upadła, napiszcie w komentarzu, a ja postaram się zrobić z tego film. Kojarzycie taką grę o fasolkach? Fall Guys, czyli kolejna popularna gra w latach dwa tysiące dwudziestych, dwa tysiące dwudziestych pierwszych. Pomysł na grę twórcy wpadli po pijaku. Tak jak w przypadku prze-, poprzedniej gry, Fall Guys odniosło wielki sukces. W grze chodziło o przeskakiwanie nad innymi, trzymania się ich oraz ukończyć tor, aby zdobyć koronę. Jeszcze większą popularność gra zdobyła, gdy streamerzy, którzy mieli kody do wersji beta, rozdawali je na streamach, co zwiększyło liczbę fanów i pieniędzy w portfelach streamerów. Oczywiście coś musiało pójść nie tak, jak poprzedni brak aktualizacji i nudny gameplay przyczynił się do upadku. Na ten moment owa gra ma dwa tysiące stałych graczy. Jest to ponad osiemdziesiąt sześć razy mniej niż gdy była popularna. Do upadku przyczyniło się też Among Us, ale wiecie, co się z nim stało. Dużo osób też przestało grać w Fall Guys przez rage po przegranej. Szczerze, sam po dojściu na metę jako pierwszy i nie złapaniu korony miałem podobną reakcję.
Pokemon Go. Bardzo znana i lubiana gra o Pokemonach, stworzona dla graczy na telefonach. Gra była prosta, chodzisz na przykład po parku, zbierasz Pokemony, walczysz z zespołem R, tradujesz się ze znajomymi, otwierasz jajka i tak dalej. Zapewne znaliście osobę, która grała w tą grę, może nawet wy w nią graliście. Gra radziła sobie świetnie nawet w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy dodali możliwość wejścia na rajda, gdy się było w domu. Działało to tak, że jeżeli rajd był na innej ulicy, to ty, gdy miałeś specjalnego remote passa, mogłeś wbić na niego. Niestety w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zostały usunięte fajne Pokemony z rajdów oraz dodano chyba najgorszą rzecz w całej grze. Naklejki. Tak, naklejki. Jedyne, do czego służą, to do dodania ich, gdy wysyła się gifta. Ogólnie gra znudziła się wielu osobom, co przyczyniło się do jej upadku. Zróbmy małe podsumowanie. Wszystkie wymienione przez mnie gry upadły albo przez głupie decyzje twórców lub przez nudny gameplay i brak aktualizacji. Wszystkie z podanych gier nie umarły, ponieważ mają ileś tam stałych graczy, jak na przykład takie Fall Guys, które niedawno stały się lekko popularne dzięki Epic Games, które wys- wystawiły je za darmo. Nigdy nie będą takie popularne kiedyś, ale cóż.